Madonna pod jodłami Łukasza Cranacha Starszego, dzieło warte kilkadziesiąt milionów złotych, wisi na ścianie gabinetu biskupa Karola Milika na Ostrowie Tumskim we Wrocławiu. Pewnego dnia przez zupełny przypadek okazuje się, że to falsyfikat. Co stało się z oryginałem? Jak to możliwe, że biskup dostał oryginał, tymczasem na ścianie wisi falsyfikat? Madonna pod jodłami powstała w 1510 roku. Łukasz Cranach Starszy namalował ją na polecenie, na zlecenie kapituły katedralnej. Obraz został podarowany wrocławskiej katedrze i tutaj cieszył oczy przez długi, długi czas. Popatrzmy wspólnie najpierw na ten obraz. Jest absolutnie cudowny. Matka Boska trzyma w dłoniach małego Jezuska. On ma w dłoniach winogrona. To jest zapowiedź męki pańskiej. To jest symbol krwi, symbol w tym wypadku męczeństwa. Cranach namalował również na włosach Maryi woal. On jest lekko przeźroczysty, błyszczący i w tym wypadku symbolizuje ciało Chrystusa, które zostanie owinięte w całun. Z tyłu drzewa, widoki, obraz, którego nie sposób zapomnieć, namalowany na desce lipowej. Łukasz Cranach Starszy pochodził ze ślicznej małej miejscowości Kronach, w której dzisiaj można ciągle oglądać galerię jego fantastycznych obrazów. Kiedy malował Madonnę z jodłami, był jeszcze katolikiem. Potem pod wpływem nauk Marcina Lutra przeszedł na protestantyzm. Zresztą ten słynny portret Lutra wyszedł właśnie spod jego pędzla. Jesteśmy już w XIX wieku. Madonna pod jodłami jest we wrocławskiej katedrze i wtedy duchowni stwierdzają, że być może ten obraz powinien być jednak lepiej chroniony, lepiej zabezpieczony. I wtedy właśnie Madonna zostaje przeniesiona do katedralnego skarbca. Przypominam, że ma ogromną wartość, nie tylko historyczną, ale też materialną. Kilkadziesiąt lat spokoju i nadchodzi druga wojna światowa. Konserwator prowincji dolnośląskiej Ginter Grundmann zajmuje się zabezpieczaniem najważniejszych zabytków kolekcji muzealnych oraz kościelnych przed nadejściem Armii Czerwonej. Dlatego również duchowni postanawiają, że Madonna pod jodłami musi opuścić Wrocław. I najpierw trafia do Henrykowa, tam znajduje się potężna składnica, następnie do Kłodzka. Kiedy wraca, wraca już do Wrocławia, który jest teraz polskim miastem. I tu zaczyna się najciekawsze, ponieważ ówczesny, jeszcze niemiecki, on tutaj został, dyrektor Muzeum Archidiecezjalnego, zauważa, że obraz w wyniku tych wszystkich podróży po Dolnym Śląsku jest pęknięty na pół. Musi więc zlecić jego konserwację. To zadanie powierza księdzu Zygfrydowi Zimmerowi, który wpada na szatański plan. Prosi parafianina, niejakiego Georga Kupkę, żeby, uwaga, wykonał doskonałą kopię Madonny pod jodłami Cranacha. Obraz, który teraz jest w Muzeum Archidiecezjalnym we Wrocławiu, Kupkę zabiera i jak potem będzie opowiadał, jest absolutnie wstrząśnięty, jest szczęśliwy, że ma możliwość obcowania z takim wybitnym dziełem. Ale jak stworzyć w tamtych latach doskonałą kopię takiego wybitnego obrazu? Przede wszystkim potrzebna jest odpowiednio stara deska, na której powstanie obraz. Katedra po wojnie jest kompletnie zniszczona, więc ksiądz Zimmer idzie w te zgliszcza i wyciąga kawałek jodłowej deski, na której razem z parafianinem Georgiem Kupke będą tworzyć kopię. Oczywiście każdy z nas w tym momencie historii zacznie się zastanawiać, jakie naprawdę intencje miał ksiądz Zimmer. Czy chciał, tak jak potem twierdził, ratować wybitne dzieło, ocalić je i wywieźć, czy pomysł był znacznie bardziej pokrętny, czy po prostu chciał je mieć dla siebie. W muzeum wisi kopia Madonny pod jodłami, a ksiądz Zimmer zaczyna przygotowywać się do wyjazdu. Oczywiście z oryginałem pod pachą. Ale jak taki obraz wywieźć za granicę? Jest 47 rok, więc ksiądz Zimmer zawija Madonnę pod jodłami. To jest obraz, który ma ponad 70 cm na ponad 50. Owija ją w ceratę, i zabiera do pociągu. Razem z obrazem ma walizeczkę. Do walizki wkłada trochę monet, żeby w razie jakiejkolwiek kontroli strażnicy po prostu na te monety się pochytrzyli, ale nie patrzyli na ceratkę. I ten plan działa. Ksiądz Zimmer siedzi w przedziale, ceratkę ma na kolanach, na niej ma termos i kanapki. Strażnicy przychodzą, przychodzi kontrola, wyciąga z walizki pieniądze, udało się, są szczęśliwi, na ceratę, na obraz nie zwracają uwagi. Zimmer przekracza granicę, dociera do Drezna, będzie tam przez jakiś czas mieszkał, potem przeprowadzi się do Monachium i za każdym razem będzie z nim migrowała Madonna pod jodłami. Pewnego dnia, pomimo tego, iż twierdził, że chce ten obraz ocalić, po prostu go sprzedaje. I od tej pory obraz pojawia się podobno raz na jakiś czas w galeriach sztuki, u prywatnych właścicieli. W końcu całkowicie znika, ale tym się nikt nie interesuje, dlatego że przecież oryginał wisi ciągle tutaj, w Pałacu Biskupim na Ostrowie Tumskim we Wrocławiu. Jest rok 1961. Madonna pod jodłami, oryginał, cały czas cieszy oczy biskupa w pałacu na Ostrowie Tumskim. Ale właśnie w tym 61 roku obraz chcą zobaczyć Francuzi, którzy akurat tworzą wielki katalog dzieł Cranacha, dlatego proszą o zdjęcie tego obrazu. Okazuje się, że najpierw warto byłoby go poddać konserwacji i do konserwacji dostaje go pani Daniela Stankiewicz z Muzeum Śląskiego we Wrocławiu. Dzisiaj to Muzeum Narodowe, która patrzy na tego Cranacha, patrzy na Madonnę pod jodłami i od razu widzi, że to nie jest oryginał. Ale nie powie tego oficjalnie jeszcze przez ponad 3 lata. To są ciężkie czasy dla Kościoła. Poza tym jej zadaniem nie jest sprawdzenie autentyczności obrazu, tylko jego konserwacja. Jak to możliwe, że nikt się nie zorientował, że w pałacu wisi kopia? Po pierwsze, obraz nie był często oglądany przez fachowców, być może w ogóle fachowcy na niego nie patrzyli. On był po prostu w gabinecie. Nikt na to nie zwracał uwagi, wszyscy byli przekonani, jest oryginał, to jest oryginał. Ale pani Stankiewicz zauważa te różnice, które dzisiaj też zobaczymy, kiedy przyjrzymy się tym dwóm dziełom sztuki. Mały Jezus wygląda zupełnie inaczej, twarz Matki Boskiej jest inna, a poza tym fałszerze, kopiści, czyli ksiądz Zimmer, który pomagał, i jego parafianin, Zaniedbali pewien bardzo ważny szczegół. W rogu obrazu znajduje się sygnet, na którym jest znak Cranacha. Na kopii to jest po prostu jakiś bohomaz. W momencie, kiedy wszyscy orientują się, że we Wrocławiu jest falsyfikat, oczy fachowców zwracają się ku różnym aukcjom dzieł sztuki. Okazuje się, że ten obraz gdzieś tam się pojawił, więc Polska prosi nawet o pomoc papieża Pawła VI, żeby pomógł ten obraz odzyskać. Nie udaje się to. A tu nagle pewien szwajcarski milioner oświadcza, że obraz był w jego kolekcji przez ostatnie lata i po śmierci po prostu go oddaje. Oddaje go całkowicie bezpłatnie, chociaż jest to rok 2012, on wart jest wtedy około 10 milionów euro. No i zaczynają się, jak to zwykle w takich sprawach bywa, procedury. Tamta strona chce wiedzieć, czy na pewno ten obraz należy do nas, do Wrocławia, do katedry. My chcemy wiedzieć, czy na pewno tamta Madonna pod jodłami jest oryginałem. Wszystko się udaje i tak w 2012 roku jeden z najpiękniejszych, najciekawszych obrazów Łukasza Cranacha Starszego z 1510 roku wraca do Wrocławia i dzisiaj można go oglądać w naszym wrocławskim Muzeum Archidiecezjalnym. Obraz w tej chwili do końca roku jest wypożyczony i jeżeli chcecie go zobaczyć, jedźcie do Torunia.